Zadbaj o zdrowie, zadbaj o swoje oczy i to za darmo. Zastanów się, czy oczy często cię swędzą, czy ulgę przynosi ci jedynie ich tarcie, a twój wzrok znacznie pogorszył się w ostatnim czasie. To może być stożek rogówki. W związku z tym warto skorzystać z bezpłatnego badania, na które zaprasza Centrum Diagnostyki i Mikrochirurgii Oka Lens w Olsztynie.
dziesiątego listopada obchodzimy Światowy Dzień Stożka Rogówki, w związku z czym nasza klinika w tym roku włącza się do ogólnoświatowej akcji profilaktyki stożka rogówki. Zapraszamy pacjentów w wieku od dziesięciu do czterdziestu lat na badania profilaktyczne w kierunku wczesnego wykrywania stożka rogówki. Będą to badania Pentacam i Corvis. Także pacjenci mogą zgłosić się dwudziestego trzeciego listopada między godziną dziewiątą a szesnastą na bezpłatne badania diagnozujące stożek rogówki.
Lekarze w Centrum Diagnostyki i Mikrochirurgii Oka Lens w Olsztynie diagnozę postawią od razu na miejscu.
Tego dnia po przeprowadzonych badaniach pacjent otrzyma wynik, następnie lekarz konsultujący już w kolejnym dniu wszystkie badania przejrzy i jeżeli zauważy, że który, któraś osoba ma podejrzenie stożka rogówki lub stożek jest ewidentny, będzie zaproszona na takie badanie, wizytę konsultującą w kierunku leczenia stożka rogówki.
A co z osobami, które nie zdążą zapisać się na bezpłatne badanie?
Osoby, które już mają stożek rogówki lub istnieje podejrzenie stożka i nie mogą zgłosić się dwudziestego trzeciego listopada na to badanie profilaktyczne, mogą przeprowadzić bezpłatne badania przez cały listopad, ale muszą mieć skierowanie lub zaświadczenie od swojego lekarza okulisty, że chorują na tą chorobę lub istnieje takie podejrzenie. W związku z czym przez cały listopad e, prowadzimy akcję profilaktyczną w kierunku wczesnego wykrywania stożka rogówki, co jest bardzo ważne, dlatego że im wcześniej wykryjemy chorobę, tym leczenie jest skuteczniejsze, natomiast stadium zaawansowane może prowadzić niestety do znacznego pogorszenia ostrości wzroku, do znacznego ścieńczenia rogówki, co grozi w końcowym efekcie przeszczepem rogówki.
Schorzenie częściej występuje u pacjentów z alergią i to właśnie oni szczególnie powinni wykonać badania. Dodatkowo, jeżeli w rodzinie wystąpił już stożek rogówki, to należy profilaktycznie przebadać się. Rozpoznanie choroby we wczesnym stadium daje większą szansę na zahamowanie jej rozwoju.
Stożek rogówki występuje u osób młodych, może pojawić się już we wczesnym dzieciństwie i szczególnie predysponowane są osoby z alergią, a także z nawykowym pocieraniem oczu. Dlatego bardzo ważne jest, aby nie pocierać oczu. I szczególnie alergicy powinni przyjść na takie badania profilaktyczne w kierunku wczesnego wykrywania stożka rogówki, aby zapobiec pogorszeniu choroby.
A jakie objawy świadczą o tym, że mamy do czynienia właśnie z tą chorobą?
Stożek rogówki jest chorobą rogówki, która polega na postępującym ścieńczeniu rogówki i może już wystąpić w dzieciństwie.
Choroba występuje z częstotliwością jeden na dwa tysiące mieszkańców i może objawiać się pogorszeniem ostrości wzroku, pojawieniem się wady wzroku, a także astygmatyzmem. W początkowej fazie choroby wystarczają szkła okularowe czy soczewki kontaktowe, natomiast w późniejszej fazie już pacjent zdaje sobie sprawę, że coś zaczyna się z oczami dziać. Choroba nie boli, w związku z czym rozpoznawalność jest dosyć późna.
Jak wygląda leczenie w przypadku stożka rogówki?
W początkowej fazie stożek rogówki może być korygowany okularami lub soczewkami kontaktowymi, natomiast już w fazie zaawansowanej taka korekcja jest niewystarczająca i pacjent niestety słabo widzi.
Z jakiego sprzętu korzystają specjaliści chorób oczu w Centrum Diagnostyki i Mikrochirurgii Oka Lens w Olsztynie?
W naszej klinice posiadamy specjalistyczny sprzęt do diagnostyki i do leczenia stożka rogówki. Jako nieliczni w Polsce posiadamy stację Pentacam plus Corvis, za pomocą której możemy diagnozować stożek rogówki we wczesnym stadium zaawansowania, zanim jeszcze pacjent zauważy jakiekolwiek objawy typu narastający astygmatyzm. Dzięki tym urządzeniom możemy wykryć stożek rogówki na wczesnym etapie zaawansowania i podjąć skuteczne leczenie. W naszej klinice możemy zaoferować pacjentom cross-linking, czyli utwardzanie rogówki za pomocą lampy oraz wszczepienie pierścieni śródrogówkowych Ferrara dla osób już z bardziej zaawansowanym stożkiem, aby poprawić ostrość wzroku i spowolnić progresję stożka rogówki.
Jak zapewniają lekarze z Centrum Diagnostyki i Mikrochirurgii Oka Lens w Olsztynie, badań w kierunku stożka rogówki nie należy się obawiać.
Są badaniami bezbolesnymi, trwają około dziesięciu minut, także myślę, że każda osoba te dziesięć minut może dla siebie zarezerwować.
By umówić się na badania, należy wcześniej zadzwonić na numer telefonu rejestracji osiemdziesiąt dziewięć pięćset trzydzieści dwa zero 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 lub na telefon komórkowy siedemset dwadzieścia dwa zero osiem dziesięć dziesięć. Przypomnijmy, Centrum Diagnostyki i Mikrochirurgii Oka Lens w Olsztynie znajduje się przy ulicy Budowlanej trzy A. Szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na stronie okulistyka lens kropka com kropka p l.